Ogólne nieporozumienia, które są w trakcie prowadzenia postępowań dyscyplinarnych, czyli to, co nam nie wychodzi nie tylko jako PZBS-owi, ale też często jako obwinionym, czy to też jako WZBS-om. Po pierwsze postępowanie wyjaśniające, czyli to ono wymaga kooperacji w interesie samego podejrzanego, bo jeśli ja się zwracam jako rzecznik dyscyplinarny z pytaniem, przepraszam, co się działo na turnieju 2 miesiące temu, to pierwszym pytaniem nie powinno być, a jakie jest moje prawo, żeby się pytać? A to ja wobec tego będę rozmawiał z kimś innym, albo coś takiego. Większość tych spraw to są sprawy bardzo małe, często błahe, nie wszystkie, ale duża, duża część tych spraw to są sprawy błahe. To są sprawy, w których kogoś poniosły emocje, to są sprawy, w których ktoś się starał się robić coś dobrze, ale mu zwyczajnie nie wyszło. I to jest coś, co wystarczy wyjaśnić i bardzo możliwe, że w drodze wyjaśniania zostanie sprawa umorzona. Najczęściej niestety reakcja odruchowa jest stanąć okoniem. Co jest problematyczne, bo ja jako prokurator prowadzący postępowanie, tak, jako rzecznik dyscyplinarny jest prokuratorem, więc jako prokurator prowadzący postępowanie słyszę od podejrzanego czy obwinionego, ja nie będę udzielał wyjaśnień, albo w ogóle nic nie słyszę. No w takiej sytuacji to, co się robi, to jest po prostu uznaje się, że osoba nie podważa tego, co zostało powiedziane. Czyli muszę zasadniczo zakładać najgorszy możliwy wariant i wtedy wniosek o ukaranie jest znacznie gorszy, to zupełnie nie ma najmniejszego sensu. Sam fakt prowadzenia postępowania nie świadczy, że ktoś coś zrobił coś złego. Tak? Ktoś mógł starać się robić coś dobrego, mogło zwyczajnie nie wyjść, a może po prostu samo zawiadomienie nie miało sensu. Reagowanie agresją prowadzi do niepotrzebnej eskalacji. Nie każde postępowanie musi zakończyć się orzeczeniem winy, a nie każde orzeczenie winy musi zakończyć się karą. W regulaminie dyscyplinarnym jest wprost powiedziane, że jeśli najmniejsza możliwa kara za dane przewinienie jest zbyt wysoka zdaniem składu orzekającego, no to można odstąpić od wymierzenia kary. Nigdy nie można łamać regulaminu w zasadzie miał prawo zwyzywać sędziego, bo się zdenerwował. W sensie są okoliczności łagodzące, ale to nie są okoliczności usprawiedliwiające, nie jest to jakaś wyższa siła, która upoważnia nas do robienia pewnych rzeczy. Ale to jest takie nieporozumienie, że jeśli ktoś miał okoliczność łagodzącą, to znaczy, że już nie podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej. Sam fakt prowadzenia nie oznacza surowego podejścia. W moim przekonaniu postępowania powinny mieć naturę formalną. To jest po prostu wpływa zawiadomienie, wyjaśniamy, kończy się. To nie znaczy, że ścigamy kogoś na siłę. To nie jest tak, że chcemy komuś dopiec, dlatego że wpłynęło zawiadomienie, ja ci teraz pokażę. Nie, to jest po prostu prosta czynność proceduralna. Tutaj chciałbym taką analogię do interwencji sędziowskich w brydżu. Jeśli na wysokim poziomie gra się turniej i wypadnie karta i ktoś wzywa sędziego, no to zazwyczaj większość zawodników, w każdym razie tych również o wyższej kulturze, reaguje na zasadzie, no okej, wezwał sędziego, no i teraz przychodzi sędzia i zawodnik wie, że sędzia go sprawiedliwie oceni, że sędzia nie działa na jakby w imieniu osoby, która wezwała sędziego, która złożyła zawiadomienie, tylko to jest sędzia działa w imieniu sprawiedliwości. Tak? W związku z czym okej, wpłynęło zawiadomienie, teraz mamy jakieś procedury, czekamy na sędziego, sędzia przychodzi, wydaje werdykt, nie ma powodu, żeby się irytować. Cele, które chciałbym postawić przed procesem dyscyplinarnym w PZBS, to jest budowanie wizerunku postępowania dyscyplinarnego jako formalności wewnętrznej, administracyjnej, a nie wielkiego show. Nie traktowanie postępowania dyscyplinarnego personalnie. Ktoś złożył postępowe zawiadomienie na coś, co ja zrobiłem jako na przykład rzecznik dyscyplinarny, że zachowałem się niestosownie do mojej funkcji. Okej. Sąd oceni, czy rzeczywiście tak było, czy nie. To nie jest powód, żebym ja teraz się kłócił z tą osobą, szczególnie, że kłócenie się z tą osobą nic nie wniesie. Zerwanie z wizerunkiem, że postępowanie dyscyplinarne to skandaliczna ujma na honorze. Uzyskanie atmosfery kooperacji i dojrzałości już na etapie postępowania wyjaśniającego. 90% przypadków albo nawet więcej. To jest wszyscy chcieli dobrze, ale nie wyszło. Albo ogólnie poniosły kogoś emocje. I to jest sprawa, którą bardzo szybko się wyjaśnia, daje się po prostu upomnienie i to jest koniec. Nawet nie nagane, bo jest upomnienie, nagane, dopiero potem zaczynają się dyskwalifikacje. Zbudowanie publicznego zaufania do procesu dyscyplinarnego, które mam wrażenie, że nie jest aktualne, poprzez wykazanie efektów działania, no bo aktualnie wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie jako Wydział Dyscypliny, jako pion dyscyplinarny, bo nie jestem Wydziałem Dyscypliny, tak? Ja działam obok Wydziału Dyscypliny. Jako pion dyscyplinarny nie sądzę, że to, co prezentujemy, napawa zaufaniem. Chciałbym, żeby zaczęło napawać. Chciałbym też, żeby doszło do wprowadzenia zasady zera tolerancji. Skandaliczne zachowanie to jest postępowanie. Nie musi to być kara, ale to powinno być postępowanie.